Najczęściej takie najbardziej pospolite to są po prostu wyzwiska e, lub jakieś memy, przerabiane zdjęcia. To jest coś, co się dzieje na co dzień.
Jednemu chłopcu z klasy przerabiali zdjęcia, że na przykład zbierali jego zdjęcie i wklejali zdjęcie świni tam, gdzie była głowa.
A w jakim wieku byliście, jak to się działo?
To było pod koniec tamtego roku, czyli mieliśmy dwanaście, jedenaście lat, bo niektórzy są młodsi, młodsi z naszej klasy.
Ostatnio mój kolega e, też wrzucił takie e, treść do internetu, która nie zgadzała się z czymś e, zdaniem i ktoś napisał w internecie, że on z- będzie szukał jego rodziny i normalnie jego, jego rodziny i be- zrobi mu krzywdę.
Jeden kolega e, nawet był e, sprawcą takiego. E, no, hejtował jednego kolegę. Kolega, który to robił, e, miał sprawę w- na policji.
W szkole doświadczyłam różnych rzeczy. Pojawiały się wyzwiska. Ja nawet w podstawówce pamiętam w klasie jeden trzy było tak, że najbliższe koleżanki, no zacytuję, wyzywały mnie od szmat. W klasie jeden trzy podstawówki.
Tego typu zachowania i podobne to codzienność wielu nastolatków. W szkole, na przerwach, w internecie. Twoje dziecko nie może zostać z tym samo. Nieważne, czy jest ofiarą przemocy, czy jest świadkiem takiego działania innych kolegów i koleżanek. Nauczę Cię, jak wesprzeć dziecko w takiej sytuacji w sposób mądry i skuteczny. Przyjdź do mnie na webinar, który poprowadzę na żywo dwudziestego trzeciego listopada o godzinie dziesiątej. Już dzisiaj w premierowej cenie możesz kupić bilet na ten webinar. Skomentuj bilet, a ja wyślę Ci link do zapisu na webinar. Jeżeli nie możesz być na żywo, nie szkodzi, dostaniesz nagranie z tego webinaru. Myślę, że jest to największe wydarzenie na profilu Wspaniałe Wychowanie w tym roku. Nie możecie zabraknąć. Nazywam się Izabela Kucińska-Świgost, jestem doświadczonym pedagogiem, coachem rodziców i ekspertem do spraw nastolatków. Czekam na Ciebie.